Cześć, co rysujesz?
Kwiatka.
Na brązowo?
No, a co się dziwisz?
Dlaczego?
Bo dziewczyny lubią brąz.
Ksiądz Bosko nie zajmował się dziewczynami, ponieważ w tamtych czasach dziewczynami zajmowały się salezjanki, które zresztą on założył. Jedyną dziewczyną w oratorium była mama księdza Bosko, Matusia Małgorzata. Dziś salezjanie zajmują się chłopcami, jak i dziewczynami, prowadząc ich do Boga. Bo chłopcy, jak i dziewczyny są księdza Bosko, bo zresztą wszyscy jesteśmy księdza Bosko.